Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Ja znowu taki nieogolony, ale weekend był pełen zapierdzielu, powiem to w ten sposób. Więc tak jest, poprawię się naprawdę, postaram się poprawić w tym tygodniu i doprowadzić do użytku, że tak powiem, normalnego. Co to za ptaszysko jest? To jest Garuda. Garuda Linux, czyli, znaczy Garuda to jest ogólnie mityczny ptak podobny do Feniksa, tak? To jest w wierzeniach bodajże malezyjskich, indonezyjskich i tak dalej, i tak dalej, nie? Słuchajcie, Garudę omawiałem 3 lata temu, dokładnie tak, ponad 3 lata temu. Przyjrzymy się jej dzisiaj. Zobaczymy sobie, jak to dzisiaj działa na żywym, prawdziwym sprzęcie. Oczywiście Nvidia, Ryzen i tak dalej, i tak dalej. Wayland do kompletu, więc będzie naprawdę, myślę, wesoło. Z tego, co ja sobie to przeglądałem, ogarniałem, jest naprawdę bardzo dobrze. Czym jest w ogóle Garuda dla Linux? Słuchajcie, to jest Arch dla opornych, albo dla tych osób, którym się nie chce wszystkiego od zera postawić i chcą mieć zrobione dobrze. Chcą mieć tak dobrze zrobione, że po prostu głowa mała. Podobno nie da się wszystkim dobrze naokoło zrobić. No cóż, zobaczmy, zapraszam. Okej, to na szybko dla tych, co nie wiedzą, czym jest w ogóle Garuda. Garuda jest oparta o Arch Linuxa. Jest to system mocno przerobiony, jeżeli chodzi o Garudę oczywiście, bo Archa się praktycznie stawia od zera zawsze, tak? Garuda już jest wstępnie skonfigurowana i to bardzo. Ma sporo oprogramowania własnego, trochę oprogramowania z Manjaro, żeby to wszystko ułatwić pracę na tym systemie, tak? Są specjalne, znaczy specjalne, są wersje z pulpitami KDE, XFCE, tak jak widać tutaj Cinnamon, Qtile, Qtile i 3WM, Sway i Hyprland. To są mocno zaawansowane pulpity tilingowe i tak dalej, i tak dalej, tak? Natomiast te pierwsze wiadomo, że spokojnie można sobie tutaj pograć, popracować, tak jak na Windowsie praktycznie. Tylko tak pobajerowanego Windowsa na dzień dobry to nie dostajemy naprawdę. Można pobrać sobie dowolne ISO, pobieranie jest bezpłatne jak najbardziej. Jest tutaj dostęp do tak zwanego AUR, tak? <laughs> Kurde. Zamotałem się, słuchajcie. Jest tutaj tak zwany dostęp do AUR, czyli repozytorium społeczności. Jedno z największych na Pingwinie, jakie istnieje, a także do Chaotic AUR. Chaotic AUR to są wstępnie skonfigurowane niektóre pakiety z AUR-a zwykłego, tak? Więc tam nie trzeba nic skompilować u siebie, tak jak z Aura. AUR będę mówił, jest łatwiej. Tylko w Chaoticu po prostu instalujemy normalnie, to wszystko się ładnie, szybko instaluje, tak? Tak to nam mniej więcej tutaj wygląda. Tak, wiem, muszę z tym tak skończyć. Wiem, spokojnie, spokojnie. Mamy tutaj przeglądarkę tak zwaną LibreWolf. Niestety jest duży problem, zobaczycie sobie na Waylandzie przynajmniej, jest bardzo duży problem z tą przeglądarką. Co tutaj jeszcze do kompletu mamy? Dużo usprawniaczy, dużo polepszaczy. Jeżeli ktoś jest gamerem, tak, uwielbia grać i tak dalej, i tak dalej i chce sobie pograć na Pingwinie w prosty sposób, to dobrzy ludzie, albo pobieracie sobie Garudę, tak zwaną Dragonize Gamer, Ewentualnie zwykłą na KDE Plasma, tak, tą sztandarową. I odpalacie programik, ja wam pokażę, o co chodzi tutaj do doinstalowania sobie różnych giercownych rzeczy. Tego jest full wypas, nie trzeba się praktycznie w ogóle w konsoli męczyć. A propos konsoli, czasami może być potrzebna, to jest Arch. Tutaj jest dużo zmian, tutaj czasami trzeba coś grzebnąć, ale deweloperzy Garudy stawiają na GUI, stawiają na efekty, dużo efektów, tak? Jednym się to spodoba, innym nie. Jak ktoś widział 3 lata temu na tym kanale, jak wyglądała Garuda, no to wie, czego się spodziewać. Z tym, że moment, spodziewać się wyglądu, z wyglądu, tak. Natomiast jeżeli chodzi o działanie tego systemu, to jest niebo a ziemia. Zresztą zobaczycie sobie sami, tak. SPIZATEUS, bo to jest najnowsza wersja, to jest ptaszek, <laughs> to jest ptaszek. Kurde, zabiją mnie za chwilę za to. To jest ptak drapieżny z rodziny jastrzębiowatych, możecie sobie o tym poczytać. Teraz jeżeli chodzi o nowości, bo teoretycznie tutaj oni mają o i tak dalej, i tak dalej, i jakieś takie dziwne rzeczy. Ale całe życie, można powiedzieć, tej dystrybucji to jest forum. To jest olbrzymie forum stylizowane na, powiedzmy, na Manjaro w cudzysłowie, ale jest naprawdę przydatne. Dużo ludzi, dużo odpowiada. Wszelkie informacje mamy tutaj na forum, tak? Jeżeli chcemy się dowiedzieć czegoś nowego, proszę bardzo. Jeżeli jesteśmy nowi, całkowicie. Także możecie sobie wejść sobie tutaj na Garuda FAQ. Chodzi o to, że możecie wejść sobie tutaj na wiki Garuda Linux, tak? I przeczytać wszystko. Pogarniacz, instalacje, kroki, jak tego używać, jak tutaj grać. Wszystko jest pięknie opisane. To jest jedna z najlepszych ściągawek, jakie widziałem. Powiedzmy z takich normalniejszych dystrybucji mniejszych, tak? Nie jakichś mega rozbudowanych, nie? Ale jest tutaj dosłownie wszystko, co, jak, gdzie powłączać, pousuwać. Jest wszystko fajnie opisane, więc wiki Garuda to jest potęga. Samo forum to samo, jeżeli potrzebujecie, macie jakieś tam, nie wiem, problemy, cokolwiek innego, zobaczyć na to forum, przede wszystkim korzystajcie z tego forum, nie z forum Archa, bo was tam po prostu zjadą, tylko na samym tutaj z forum Garudy myślę, że będzie to wystarczające. Jest tego sporo, jeżeli będą problemy, szukajcie tutaj i znajdziecie odpowiedź na pewno. Mają Discord, mają wszystko. Gdyby ktoś chciał się bardziej pobawić, jest jak najbardziej, znaczy pobawić, poinformować siebie sam, tak jak to pięknie brzmi. Jest GitLab, jest mega rozbudowany GitLab, są tutaj wszystkie informacje praktycznie, od strony poprzez ich narzędzia, jakie mają tu zastosowane. Wszystko jest na kodzie otwarte, więc naprawdę jest potęga, autentycznie kawał dobrej roboty. Distro istnieje dopiero 3 lata, tak, dopiero 3 lata. Jest mega rozbudowane. Ja widzę naprawdę mega różnicę, zresztą sami zobaczycie, jak to się teraz zachowuje. Jak było kiedyś, to możecie zobaczyć w filmie, tak, który zrobiłem, bo on cały czas wisi na YouTubie.
Natomiast wszystkie programy i tak dalej, wszystko tu jest pięknie nam opisane, więc w razie problemów czytać, bo to jest distro, można powiedzieć też dla czytających. To nie jest tak proste, że wszystko na pewno będzie elegancko, fajnie tu działać. Nie, tak jak powiedziałem już wcześniej, to jest Arch Linux. Tutaj codziennie się coś zmienia i codziennie się może coś zepsuć, albo nie, ale nie musi, powiem to tak, naprawdę, bo teoretycznie deweloperzy tutaj dbają o to wszystko, no ale wiadomo, jak to wygląda, tak? Dobra, żeby nie przynudzać, lecimy na żywy sprzęt i naprawdę zapnijcie pasy, bo jest ostra jazda. Dzień dobry, Garuda Linux się kłania prawie. Mamy tutaj ekran logowania, już widać, że blur jest wszechobecny. Dragonized, to już wiadomo, o co tutaj chodzi, tak? Okej, pierwsze co robię, ja odpalam na razie, a zobaczmy sobie najpierw Plasma Wayland, znaczy Wayland, wersję Waylandowską. Nie wiem, dlaczego aż tyle rzeczy się odpaliło na raz, nie powinno takich rzeczy być. Normalnie odpala nam się Garuda Welcome, wygląda to mniej więcej w ten sposób. Jak widać, już jest bardzo dużo narzędzi, które nam tutaj pomogą w ogarnięciu tego systemu, czy Garuda Asystanty, ogarnięcie ogólnie rzeczy z systemu. Nie chcę wszystkiego omawiać, bo to będzie trwało 2 godziny ten film. A tutaj chodzi, żeby wam zrobić zajawkę i pokazać, co jak działa. Ustawienie do BTRFS-a, bo standardowym systemem plików tutaj jest BTRFS. Tak w ogóle to całe to piękne to jest oczywiście KDE Plasma 5.27, 5.27, rzecz najnowsza. Ok, BTRFS Assistant. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi i tak dalej, można sobie tutaj robić migaweczki. Zresztą są robione automatycznie przy jakichś zmianach i tym podobnych rzeczach, więc jest spokój. Nie trzeba instalować tutaj już timeshifta do ogarnięcia. Świetny system, znaczy system, bardzo fajny program do ogarnięcia BTRFS-a. I jeżeli chodzi o konfigurację systemową, można sobie to wyklikać. Nie trzeba tak jak w Archu czy w innych dystrybucjach linuxowych grzebać pod konsolą, ustawiać konfigów. To wszystko możemy sobie przeklikać. Bardzo dobre narzędzia, że tak powiem, stworzone przez deweloperów tego systemu i to robi po prostu mega, mega robotę, co zresztą widzicie, co tutaj to potrafi. Ustawienia, konfiguracje, wszystko możemy sobie tutaj fajnie ogarnąć tematycznie. Do kompletu jest tak zwany system specs, czyli mamy tutaj informację o naszym komputerze, co gdzie się znajduje. Inna diagnostyka także jest nam tutaj dostępna. Jeżeli kogoś wkurza, że jest to, nie wiem, kolor taki ciemny, wszechobecny blur, efekty migające, cudawianki, bo dla taki cyberpunk, trochę dla młodszych osób, powiem to tak, to możecie sobie to przełączyć na normalny widok. Chociaż, no kurczę, no robi to wrażenie, powiem to tak. Do kompletu no trochę źle, ale o tym powiem później, ok?
Teraz tak, jak mówiłem albo i nie mówiłem przy omawianiu www, strony internetowej, jest tak zwana edycja Gamer. Ona jest przeznaczona dla graczy, dla różnych maniaków, czy emulatorów, czy grania ogólnie, po prostu grania na pingwinie. W prosty sposób. Ja zainstalowałem sobie tutaj OBS-a, bez problemu chodzi. Jeżeli macie myszki RGB, nie wiem, myszki z kilkudziesięcioma klawiszami, jakieś inne rzeczy, to jest tutaj dużo programów, które być może będą i to obsługiwać. Nie jest pewne, ale być może coś takiego, szansa na to jest. Czy RGB, czy jakieś kontrole i tak dalej, i tak dalej. Więc możecie tutaj sobie ogarnąć, czy Steam Linki i tym podobne rzeczy, Discordy i tak dalej, tak? Jeżeli chodzi o granie, Steam standardowo, wiadomo, do Epic Gamesa mamy Heroic Launcher, jest tutaj Lutris, jest Bottles, jest tego naprawdę full wypas, wszystko można sobie przeklikać. Kochacie emulatory, macie tutaj też również rzeczy do przeklikania, więc jak widać Arch to nie tylko czarna konsola, ale za to dużo bluru, <laughs> powiem to tak. Ustawienia systemowe, sprzętowe i tak dalej. Jak widać, to jest wzięte z Manjaro bodajże, tak? Z tego co kojarzę. Możemy sobie tutaj zmienić kernel, jeżeli chcemy i tym podobne rzeczy. Linux Zen jest to ustawiony podobno bardzo dobrze, zoptymalizowany. Ja nie wiem, dla mnie to działa tak jak normalny Linux powinien. Tak to chodzi. Być może gracze zauważą różnicę, ewentualnie osoby, które bawią się w muzyką, potrzebują niskie opóźnienia w dźwięku, czy przy streamowaniu, być może zobaczą tutaj różnicę. Dla mnie to po prostu działa. System się nie zawiesza, jest w porządku, zachowuje się naprawdę jak najbardziej ok. Ustawienia sieci są też rozbudowane. Jeżeli mamy dziwne karty sieciowe, możemy je sobie spróbować tutaj zainstalować, dodać sterowniki i tym podobne rzeczy, więc narzędzi jest naprawdę wypas. Dla osób bardziej zaawansowanych grzebanie w tak zwanym grubie, również graficznie, poustawiać sobie co chcecie, jak chcecie, można to tutaj zrobić. BTRFS Assistant, zarąbista rzecz, bo ten system stoi na tak zwanym BTRFS-ie, system plików BTRFS. Jest to system między innymi, który potrafi robić sobie migawki przy każdej aktualizacji systemu, wiele innych rzeczy. To jest narzędzie, dzięki któremu możecie go ogarnąć, czy poskromić, jak ktoś woli, tak? Jak to wszystko wygląda tutaj, jak to są porobione subwolumeny. Tutaj macie temat a propos migawek, jest osobny program Snapper, jak nie zapomnę, to o nim powiem, który także te rzeczy tutaj robi. Możecie ustawić sobie, kiedy te migawki mają być robione, przez kogo i zarządzanie na przykład BTRFS-em, ale uwaga, róbcie to z głową, nie używajcie defragmentacji na SSD, bo to jest cholernie zły pomysł. Dlaczego czytać Google albo pomyśleć, jaka jest zasada działania samego tutaj tego. Setup Assistant, kolejna rzecz na dzień dobry, którą możemy sobie tutaj włączyć.
Różne tutaj rzeczy pododawać, czy sterowniki Nvidia, czy on zrobi tutaj nam cały update systemu na dzień dobry. W Archu jest mega jazda była ostatnio, przez ostatnie parę miesięcy, bo jak wiadomo, znaczy ogólnie KDE przychodzi, zespół KDE przechodzi z KDE 5 na KDE 6 i do Arch, do tego ekipa Archa przenosiła swoje repozytoria na GitLaba bodajże, czy na GitHuba. No i był z tego powodu mega bałagan, delikatnie mało powiedziane. Deweloperzy Garudy stworzyli tutaj bardzo fajne narzędzie Garuda Assistant, którego powinniśmy użyć do aktualizacji systemu zamiast pacman -sy. Dokładnie tak to wygląda, bo oni to po prostu ulepszyli i ten proces powinien przejść bezboleśnie. Natomiast jeżeli będziecie robić tutaj pacman -sy samemu, tak jak robicie to w Archu normalnym, to może być mega rozwałka i tym podobne rzeczy. Ok, asystenta mamy i proszę bardzo, Garuda Setup Assistant. Potrzebujesz drukarkę, skaner, zainstaluj, sam to samo. Wiele, wiele rzeczy, które mogą się przydać tutaj dla osób, które są, no nas to nie dotyczy, no bo rynki azjatyckie czy jakieś inne dziwne fonty można sobie dograć. Repozytoria, mamy tutaj do programów, pokażę Wam Octopi, ale możemy dodać sobie wiele innych programów, czy kernele różnego rodzaju, czy w prosty sposób dodać aplikacje, czy te aplikacje biurowe i tym podobne rzeczy. Przeglądarki internetowe, standardowo Fire Dragon tutaj stoi. Ja dodałem sobie Chrome, bo mnie ten Dragon za bardzo delikatnie wkurza, parę rzeczy nie działa. Być może komuś się to spodoba. Jest to przeglądarka nastawiona przede wszystkim na prywatność. Ona stoi na Firefoxie. No zobaczycie, o co mi tutaj chodzi. E-mailowe i tak dalej. No tego jest naprawdę sporo. Jakbym to zaczął omawiać, to jest godzina w plecy przynajmniej. Jest wybór olbrzymi. VirtualBoxy, nie VirtualBoxy. Wszystko możecie sobie postawić klikając, a nie w Archu rżnąć, że tak powiem, spod konsoli pingwina. Boże, to mi ci od zwierząt mnie teraz dojadą jeszcze do kompletu, przepraszam. Rżnąć piwnicy pingwina na kolanach do kompletu. Uch. Okej. I no popatrzcie, tego jest full, naprawdę, tego jest full, a jeszcze nie zacząłem omawiać narzędzi, które tutaj de facto są. Na szybko plazma, standardowo, Bluetooth, wszystko ładnie nam tutaj pracuje. Nigdy mi się ta plazma nie zawiesiła, to jest Nvidia, Wayland. Jeżeli Wayland, no Nvidia, dokładnie tak, to mamy tutaj panel sterowania Nvidia, który na Waylandzie wygląda tragicznie, chodzi beznadziejnie, no i jest coś zrąbane z czcionkami, co widać od razu. Znaczy nie wiem, jak będzie u was widać, ale u mnie te czcionki są tragiczne. Być może jest to zasługa Waylanda, nie wiem. Ok, jedziemy sobie dalej. Teraz fajne narzędko, które tutaj znalazłem, Green with Envy, do podkręcania kart Nvidia. Radeonowcy, schowajcie się.
No bo kurczę, Wayland, no ja wam to, dobra, ja wam to pokażę po prostu na normalnej sesji X11, powiem to w ten sposób. Lecimy dalej. Dolny pasek, czyli mam tutaj Octopi, program do graficznego zarządzania pakietami. Wybieramy sobie, co chcemy sobie zainstalować. Nie wiem, chcę zainstalować 7zipa, tak? Zainstaluj, buch. No okej, daj mi tutaj, to wam się pokażę zaraz wyjście z konsoli. Tak, dokładnie tak. Okej. Oczywiście hasło jest wymagane, no bo to już wymaga uprawnień administratora systemu. I tak to wygląda tutaj. Nie ma żadnego standardowego sklepu, ale za pomocą Octopi można zrobić tutaj dosłownie autentycznie wszystko w prosty sposób. Bardzo fajne, że tak powiem, przydatne narzędzie, szczególnie w Archu. Ustawienia systemowe, wiadomo, też nie będę omawiał, no bo plazma jak plazma. Wiadomo, że kolorki zrobione i podkręcone, każdy może sobie to zmienić. Ustawienia ekranu, takie są tutaj teoretycznie możliwości. Jeżeli chodzi o ten system, jak on wygląda, proszę bardzo. Tak się to prezentuje. Żywy sprzęt 666. Szatańska wersja kernela, jak nic. 666 Zen 1 Zen 64 bity. 12 rdzeni. Chciałbym. 12 to tam obok stoi. 6 na 12, 16 GB RAMu, Nvidia do kompletu, tak? To się nam zachowuje. Teraz, co wam tu jeszcze teges tam teges? No, pod ręką, systemówki, inne pierdoły. To, co mnie tutaj, buch, ech, o Jezu. O, dzień dobry, kota, kota przyszło, będzie wesoło. Sprawdziłem Superposition, działa, jest ok, ale nie pod Waylandem, standardowo. WebGL Volume Aquarium. To zaraz Czesiu mi nie da spokoju.
Jest trochę
Późno, więc koty już zaczynają wstawać. Odpalamy sobie na Fire Dragonie, na Firefoxie odpalamy sobie WebGL-a. No dobra, a wiecie, co teraz zrobię? Teraz nacisnę sobie super i wpiszę tutaj Chrome. Google Chrome, którego sobie zainstalowałem zresztą bez najmniejszego problemu. Dobra, ogarnięte.
problemu.
WebGL Aquarium. Aquarium, dokładnie tak. Żeby nie było, nic tutaj dodatkowo nie instalowałem. Ten sam system, tylko inna przeglądarka. Teraz tak, jeżeli chodzi o menu, tak jak mówiłem, można sobie to wszystko pozmieniać, chociaż widzicie, co się na Waylandzie dzieje? Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu. No niestety tak się zachowuje Nvidia na Waylandzie, którego tak teraz wszędzie chcą wpychać. Brawo! Wykopcie wszystkich użytkowników Nvidia z Linuxa. Powodzenia Wam życzę. Dobra, ja przejdę do normalnej X11, bo to jest 11.
Jestem na X1, to jest teges.
Tadam, działa? Działa. Zróbmy to samo, czyli odpalimy sobie teraz z naszego Firefoxa, to znaczy Dragona i dupa.
Żeby nie było, że ja ściemniam, że to daje jest Wayland. Nie, to nie jest Wayland. Po prostu jest coś tu ewidentnie zepsute. X11 sesja. Czy mam odpalać Chroma? Chyba nie, bo chodzi na pewno w 100% dobrze. Menu, jak widać, naprawdę ten blur jest tutaj fajnie zastosowany. To mi się podoba. To jest tego nawalone. Tak jak mówiłem, po raz kolejny można to wyłączyć w cholerę, zrobić sobie normalną plazmę jak chcecie. To jest pikuś. Ale jest to czytelne, jest to przyjemne, chociaż żre. A żre dużo i zaraz wam to pokażę. Oprogramowanie. Nie jest tego na start, nie jest to dowalone na maks, przynajmniej oprogramowaniem. Każdy może sobie doinstalować to, co chce, w prosty sposób ogarnąć tematykę. OBS chodzi i na Waylandzie, i tutaj, bo sprawdziłem, jest jak najbardziej w porządku. Programy garudowskie, typowo garudowskie, jest ich sporo. Ja tego nie będę wszystkiego omawiał, bo tak jak mówię, za długo by to trwało. Ale podstawowe rzeczy do zarządzania programami, do jakiejś tutaj Garuda, chodźmy sobie. Menedżer ustawień Garuda, to jest do uruchamiania. No dobra, już odpalę wszystkie albo prawie wszystkie.
Odpaliłem tylko
Kilka. No macie tutaj Garuda Boot Options, to jest praktycznie, to nie jest praktycznie, tylko to jest to samo, co odpala się z tamtego menu powitalnego, ale tutaj mamy to dostępne normalnie. Tak jak powiedziałem, snapper do BTRFS-a, automatyczne migawki można sobie ustawić, żeby robił albo nie robił, więc po każdej instalacji programu jest taka migaweczka robiona. Ustawień Garuda to już pokazywałem, no i tutaj zarządzanie systemem. Tego jest naprawdę dużo, dużo więcej. Co kto potrzebuje, co kto chce de facto, można powiedzieć w ten sposób.
With
NV, czyli kurde posiadacze Radeonów, trzymajcie się czegoś. Tada! Możemy sobie tutaj ustawiać profile tutaj wiatraku, przepraszam, wentylatory, wiatraki to były, kurde, no, na wsi ten, no, jak on się nazywał? Ten od Giermka, Don Kichot z nimi walczył. Ja pierdzielę, wiatraki. I pełne informacje o karcie grafiki, bomba, zużycie, wszystko macie pod ręką. Podkręcanie i dokręcanie, gdyby to chciało zacząć oszczędzać, nie ma sprawy, można sobie to tutaj bez problemu ładnie zrobić. Jak widzicie, pobór mocy mamy podawany bezpośrednio. Kręcić, odkręcać też, także można sobie tutaj to zrobić, tylko trzeba odpowiednie rzeczy włączyć. Bardzo fajne narzędzie dla posiadaczy Nvidia jest tutaj dostępne. Działa tylko i wyłącznie na X11, przynajmniej u mnie. System ogólnie się zachowuje fajnie, jest szybki. Co do wyglądu, tak jak powiedziałem, co kto lubi. Dla mnie to jest zbytnio napierdzielone trochę, ale mimo wszystko robi to pozytywne wrażenie, bo jest to zgrane. Patrzcie się, konsola, ładne logo, informacja o systemie 666. Chcę coś zjeść. Info, jedna rzecz, która mnie tutaj troszeczkę dobija. 1,5, 1,9 GB.
Słuchajcie, to jest standard, na czysto nawet. Ja bym nie grzebał teraz w systemie, to na czysto on weźmie przynajmniej 1,6 i 1,7 GB, ale przy takich efektach, tylu pluginach, popatrzcie się, terminal, mamy informację tutaj jak w Macu praktycznie, na górze w jednym pasku albo w Unity tak było bodajże, tak? Jak dobrze sobie temat pamiętam. To można poprzestawiać, więc luzik. No, ja widzę tutaj zwolnienie, autentycznie, może dlatego, że mam tutaj dwa monitory podpięte w tej chwili, ale no jest trochę takie cięcie tej animacji, nie jest to tak płynne, jak być powinno, ale no sorry, no tyle efektów jest nawalone, że coś za coś, tak? Coś za coś. Jeżeli chodzi o zajętość dyskową, to u mnie było ze 20 już, więc trzeba, no 13 jest teoretycznie zajęte, ale na system tak 35 giga przeznaczcie, bo i kompilacje, takie pierdoły, nawet automatyczne, to będzie dużo zabierało, bo na tym polega Arch Linux. Więc 30 giga na system przygotujcie, a na starcie on weźmie 12, po czym po 2-3 tygodniach albo miesiącu urośnie do 20 paru. To jest, że tak powiem, standardy. Resztę rzeczy, no kurczę, widzieliście Neofetcha, widzieliście chyba Neofetcha, jak nie, to może on tutaj zaraz się odpalę. W wersji normalnej, kurde, no nie ma Neofetcha, postawili Neofetcha, tak, dokładnie. Dałem sobie instalację tutaj czegoś i nagle mi się takie coś odpala ładne.
Dokładnie tak.
Informacja o Neofetchu. Wybieram sobie pakiet, który chcę zainstalować jeszcze. Czy z Chaotica, czy normalnie, bomba sprawa, dajmy sobie normalny, tak?
Więc dokładnie tak.
Więc tak nam to wszystko ładnie tutaj de facto wygląda, tak jak mówię. Kwestia tego, co kto potrzebuje, możecie sobie ustawić zwykły, normalny wygląd plazmy, jeżeli was coś takiego, takie kolorki denerwują. Tutaj mam film nagrany OBS-em. Na tym sprzęcie zresztą to było nagrywane. Działa bez problemu nagrywanie, powiem w ten sposób. Kolejna, znaczy, że już będę kończył powoli ten przeglądzik, można powiedzieć. Słuchajcie, będą osobne filmy na temat Garuda Cinnamon na pewno i Garuda Wave, nie, jak to się nazywa? Wayfire? Nie Wayfire. Wayfire to jest ten od Waylanda. No ten, kurde, Hyprland, dokładnie, bo Hyprland wygląda podobno bardzo fajnie, działa też spoko, ale to osobne filmy wam pokażę, żeby tutaj wszystkiego tego nie ścieśniać, tak? Nie robić filmów też godzinnych, bo wiem, że takich rzeczy nie teges. System działa, tak jak mówię, mam go już parę ładnych godzin tutaj postawione, pracuję sobie na nim, nie zauważyłem problemów typu wieszający się, typu resetujący i tak dalej, i tak dalej, więc naprawdę jest po prostu przyjemnie. System jest ok, jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, mieć ułatwienie życie w Archu i to dużo ułatwienie bardzo i do tego ładnie w miarę, przynajmniej na początek, to myślę, że Garuda jest bardzo dobrym wyborem. To jest świeży projekt.
Arch ogólnie to jest rolling release. Tutaj nie ma wydań tak jak w Ubuntu, co pół roku są wydawane jakieś 23.10, 24 i tak dalej, i tak dalej. Instalujesz raz i jedziesz. Aktualizacje co tydzień najlepiej, moim zdaniem co tydzień. I jedziesz po prostu w kółko, tak? Też nowe rzeczy dostajesz, oprogramowanie całą, tutaj de facto resztę, więc tutaj się nie ma co przejmować. Są co jakiś czas wydawane tak zwane snapshoty, one mają różne nazwy, ale nie musicie tego instalować od zera za każdym razem. Wy po prostu dostajecie te rzeczy, już tą paczkę aktualizacji do siebie de facto. Więc naprawdę jest bardzo, bardzo fajnie. W porównaniu do tego, co było 3 lata temu, to ten system teraz za przeproszeniem zapieprza, dobrze wygląda, dobrze działa, dobrze obsługuje dwa monitory. Bo ja tu mam dwa monitory podpięte, więc te rzeczy, które sobie tutaj zrobiłem, jest taki prosty tiling. Tego wam nie pokazałem, ale to już tak ekstra na końcówkę, tak? Można sobie temat tutaj zrobić, gdyby ktoś potrzebował, czy tak, czy w inny sposób. Taki pół tiling, można powiedzieć, że graficzny jest zrobiony. Działa? Pewnie, że działa. Fajny system, naprawdę, tylko trzeba sobie zdawać sprawę. Arch czasami wymaga kombinacji. Nie zawsze, ale czasami. Trzeba coś czasami zrobić w konsoli. Chociaż deweloperzy się nie zdarzają, chociaż deweloperzy się próbują to, znaczy nie próbują, tylko zrobili to, ułatwili rzeczy na maks, naprawdę, kurde, żeby było tutaj łatwo i przyjemnie, po prostu, żeby się fajnie z tego systemu korzystało. Ja zdaję sobie sprawę, że większość nerdów, tak, powie, nie, bo trzeba Archa od zera postawić. Tak, trzeba, żeby się go nauczyć, ale używanie systemu typu Garuda czy innych opartych na Archu, zrobionych w ten sposób, Endeavour OS, to jest duże ułatwienie i dzięki czemuś takiemu człowiek się przyzwyczai do tego Archa i potem za jakiś czas powie, a pierdziele, stawiam to od zera, bo ja chcę mieć po swojemu. Po to jest Arch, żeby zrobić sobie dobrze po swojemu. Dokładnie tak. A to, że macie zrobione w ten sposób dystrybucję, to tylko pomaga wejść w ten cały świat, tak? To jest takie jest de facto moje zdanie. Dla mnie jest to rewelacja, autentycznie. Może wygląd mnie razi, bo ja takich rzeczy nie lubię aż tylu, ale można to dostosować. System jest na tyle, co widzę, na teraz stabilny, jeżeli na tyle o Archu można to powiedzieć. Znaczy, jeżeli przez miesiąc Arch wam będzie dobrze działał, robicie tę aktualizację w miarę sensownie, czytacie, co robicie, to myślę, że będzie w porządku. Bierzcie pod uwagę też, że to się może rozsypać, bo może na tym polega rolling release, najnowsze rzeczy, ale z możliwością ewentualnych niestabilności. Trzeba sobie zdawać z tego po prostu sprawę. Dla mnie bomba, naprawdę dla mnie jest po prostu bomba. Jeszcze tapetki. Zobaczmy sobie na tapety. Ja to mamy coś ekstra? O kurde, no jest.
Trochę tapetek tutaj jest, jakby kogoś to wszystko za bardzo raziło, to można sobie temat ewentualnie, wiadomo, że każdy może sobie dograć samemu, tak jak chce, ale gotowe tapety już tutaj są, gdyby ktoś chciał sobie poogarniać temat. Naprawdę jest bardzo, bardzo, że tak powiem, fajnie. Tyle, kończymy, słuchajcie. Chciałem bardzo podziękować za obejrzenie tego filmu, za wszystkie w górę, łapki w dół, w łapki i w ogóle, i w ogóle. Za wsparcie kanału finansowe także, bo to się naprawdę bardzo, bardzo przydaje. Sprzętowe też czasami się przydaje, tylko najpierw proszę, maila napiszcie, a potem wyjaśnimy temat, tak? Czy to mam, czy nie mam danej rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Gdyby ktoś chciał, ja naprawdę nie zmuszam do niczego, ani do wsparcia, ani do takich rzeczy. A myślę, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że warto podziękować tym, którzy to robią po prostu, bo no tak jest, po prostu tak nam tutaj temat de facto, można powiedzieć sobie, wygląda. Tak jak mówiłem, cynamon osobno, Hyprland też będzie, nie wiem czy w tym tygodniu, ale postaram się, żeby było. I co? Po prostu Arch zrobiony naprawdę zarąbiście, powiem to tak. Powiem to tak, Windows 10 i 11 to się może przy tym po prostu schować. Dobra, gorąco pozdrawiam, Bartek, trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!